Witajcie, witajcie. Witam się z Wami serdecznie na działce ponownie. No i dzisiaj czyścimy szklarnię, żeby była gotowa na nowy sezon. Słuchajcie, wieje jak nie wiem co, jest słoneczko, piękna pogoda, ale jest bardzo zimno, jest 5 stopni tylko. Spójrzcie, tutaj to jest Sodoma i Gomora dosłownie, bo mój partner zakładał mi półki i te półki do dzisiejszego dnia nie są jeszcze dobrze założone, spójrzcie. No ale nic, umyjemy to, posprzątamy i zobaczymy, co będzie dalej. Co będę używała do mycia tej szklarni, zaraz Wam pokażę. A więc tu mam wodę ciepłą, przyniesioną z domu, mopa. Oczywiście, o, wszystko mokre, bo co? Włożyłam nóż i mi pękła butelka. No ale to nic, dobra. Przyniosłam sobie butelki ciepłej wody i tutaj mam mydło potasowe, które rozpuszczę w tej wodzie, żeby zdezynfekować tą szklarnię. Mydło potasowe jest bardzo dobre, słuchajcie, do tego, żeby to zdezynfekować. Ja używam zwykłego mydła szarego i trę to mydło, ponieważ jest o wiele tańsze. W butelce tutaj w UK kosztuje około 15 funtów. Tak mniej więcej 10 do 15 funtów kosztuje butelka mydła potasowego w płynie. Nie warto tego robić, ja dlatego kupuję sobie mydła w kostce i je po prostu trę. To jest to samo, ten sam produkt, tylko po prostu w innej postaci. No i spójrzcie, tutaj do wody wrzuciłam te płatki mydlane, zaraz je rozpuszczę i będę myła mopem. Tu mam wszystko przygotowane i zaraz będę myć te właśnie szyby tutaj, zobaczcie, jakie one są brudne, i odkażać je właśnie od różnych patogenów i grzybów, żeby można było sobie tutaj wysiewać nowe siewki na nowy sezon. Teraz muszę Wam dodać głos z domu, bo nie mogę myć i gadać, <laughs> słuchajcie. To już namydliłam mydłem te szyby, no i wygląda spoko, że zmywa się ten brud. Dlaczego ważne jest mycie szklarni przed wysiewem naszych nasion? Otóż chcemy naszym warzywom dać jak najlepszy start, więc musimy im zapewnić dostęp światła i w tym właśnie nam pomaga wyczyszczenie tych szyb oraz pozbycie się patogenów, grzybów i innych różnych ewentualnie chorób, które mogą być w naszych szklarniach. Po umyciu tej szklarni spryskuję ją wodą, żeby spłukać to mydło. Do tego używam takiej butelki z spryskiwaczem, słuchajcie, którą można napompować i wtedy nam spryskuje fajnie. Jeżeli nie macie dostępu do karchera, no to to jest bardzo fajne rozwiązanie. Do odkażania także możecie używać dwutlenku siarki, czyli spala się siarkę granulowaną i ona wytwarza gaz, który zabija te wszystkie patogeny i grzyby. No ale ja nie będę tego tutaj robiła na tej działce, ale zastosuję oprysk jodyną, czyli 15 do 40 kropli na 10 litrów wody i zastosuję ten oprysk na glebę, bo tutaj mam też właśnie glebę odkrytą w tej szklarni. Nie będę nic do niej sadziła, ale też to zmniejszy patogeny, które występują właśnie w szklarni i w tej glebie w szklarni.
Oprysk z jodyny ogranicza rozwój patogenów korzennych, ale słuchajcie, musicie go wykonać najlepiej w dni suche i słoneczne. Do mycia i odkażania szklarni możecie też użyć gotowe produkty, na przykład Greenhouse Disinfectant albo Greenhouse Cleaner. Tutaj spójrzcie, są moje zbiory właśnie dzisiaj, które zebrałam. Napiszcie proszę w komentarzu, czy takie materiały Wam się przydadzą, czy jesteście zaciekawieni właśnie, w jaki sposób odkażać, czy ewentualnie jakie środki używać na działce. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego, do zobaczenia, do usłyszenia wkrótce. Życzę Wam miłego sprzątania szklarni.